Dobra, dzisiaj jesteśmy w Spitfire'ze i zrobiłem sobie takie moje zapoznanie z maszyną, bo szczerze mówiąc zakupiłem Spitfire'a jakiś czas temu i nie miałem nawet okazji za bardzo nim polatać. A jest to zdecydowanie ciekawa maszyna. Ogólnie maszyny drugowojenne są bardzo ciekawą <laughs> rzeczą w D C S-ie. Przede wszystkim są dużo trudniejsze i bardziej wymagające, jeżeli chodzi o sam pilotaż, zwłaszcza start i lądowania. Obsługa też bywa skomplikowana, nie mamy tutaj komputerów, nie mamy tutaj żadnej hydrauliki, tylko tak naprawdę maszyna, która na każdym kroku próbuje nas zabić oraz efekt ośmigowy, z którym trzeba się męczyć. <laughs> Nie jest to w żadnym stopniu jakiś poradnik, jakaś recenzja, tylko taki luźny film, gdzie od początku do końca sobie odpalam i uczę się maszyny na bieżąco i doskonale swoje techniki pilotażu, więc już nie przedłużając, zamknijmy sobie tutaj drzwiczki i będziemy powoli się uruchamiać. Sprawdźmy, czy powierzchnie sterowe działają. To działa, to działa, orczyk również działa. Sprawdźmy, czy klapy się opuszczają. Ok, klapy się opuszczają. Klapy się z powrotem chowają, czyli ten system działa. Dobra, można odpalać. Zaciągamy sobie hamulec, żeby nam nie odjechał Spitfire. Teraz musimy przesunąć przepę troszkę do przodu i z powrotem do tyłu. R P M na maksa do przodu. Main fuel tank on. Teraz musimy tą wajchę popykać parę razy, żeby zgasła nam lampka ostrzegawcza. Zgasła tutaj. Odkręcamy primer. I teraz trzeba pięć razy tutaj napompować. pięć takich pompnięć, a zrobimy sobie trochę więcej. Nic się nie stanie. Ok, możemy zakręcić. Tutaj osłonki tego i tego możemy z powrotem sobie otworzyć. Magnitosy włączamy. Nie pamiętam dokładnie, jak po polsku część tych rzeczy się nazywa, więc mogę tutaj tak naprawdę dziwnie czy chwilami brzmieć. E, tutaj ta wajcha jest na off, zgadza się. Chłodnica jest na auto. I chyba możemy powoli uruchamiać silniki. O, nie odpaliło. <laughs> Jeszcze raz trzeba. Teraz mixture, dobra. Odpaliliśmy go. Na razie temperatura oleju to około dwadzieścia, przy trzydziestu będziemy mogli już sobie na spokojnie zacząć kołować. Więc teraz to i to możemy sobie zakryć na spokojnie. I pitot heating trzeba włączyć. I w sumie jesteśmy gotowi do startu. Jeszcze możemy sobie odpalić radio ewentualnie. Oxygen, czyli nasz tlen. I to jest w sumie tyle. Owiewki nie będziemy zamykać, bo tak naprawdę w Spitfire'ze owiewka jest otwarta podczas startu i lądowania. I czekam, aż silnik się rozgrzeje. Jak widzicie, tutaj z wydechu fajnie ogień wylatuje. W B F sto dziewięć też ten efekt jest, bardzo ładnie to wygląda. No i sam silnik brzmi fenomenalnie. Tutaj tak naprawdę twórcy bardzo się postarali, jeżeli chodzi o dźwięk. Dam mu troszeczkę obrotów, żeby szybciej się nagrzał. Nie za dużo.
Jeżeli chodzi o samoloty tak naprawdę ze śmigłem, to na ziemi nie możemy za bardzo nimi tutaj, e, gazować. Okej, mamy już prawie trzydzieści stopni, więc myślę, że możemy powoli zacząć sobie już kołować. Tylko zejdźmy sobie z obrotów. Tutaj w Spitfire'ze kołowanie odbywa się przez hamulec. Podobnie do tego, co jest na przykład w migu dwadzieścia jeden, czyli naciskamy orczyk w danym kierunku, w którym chcemy skręcić i przytrzymujemy hamulec. To powoduje, że kierunek, w którym naciskamy orczyk, to do tego hamulca tak naprawdę idzie ciśnienie i wtedy skręcamy. Trzeba być bardzo ostrożny, jeżeli chodzi o hamulec w samolotach drugowojennych, bo bardzo łatwo jest zahamować zbyt mocno. A jako że z przodu mamy bardzo ciężki silnik, to bardzo łatwo jest no, po prostu przewrócić się do przodu. Teraz trochę mocniej trzeba przyhamować, wciąż ostrożnie. I będziemy powoli wjeżdżać na pas startowy. Jeżeli chodzi o starty samolotami drugowojennymi, to mówi się, że nigdy nie wolno dawać pełnych obrotów i to jest absolutnie prawda. Bo tak jak w helikopterach mamy tutaj efekt śmigłowy. Akurat w Spitfire'ze nie jest to aż tak problematyczne jak w B F sto dziewięć. Natomiast trzeba bardzo o tym pamiętać i też cały czas podczas lotu e, trzeba tutaj za pomocą orczyka pracować. Ustawimy się tak mniej więcej na pasie. Pojedziemy kawałek do przodu, żeby nam się kółko ustawiło. No i możemy powoli startować, więc powolutku dodaję mocy. To jest słowo klucz, jeżeli chodzi o samoloty drugowojenne, to powoli. Jeżeli będzie już speed alive, czyli tutaj tak jak teraz nam się wskazówka zaczyna ruszać. Nos będziemy pchać lekko do góry, żeby on nam się tutaj ustabilizował. Byleby tylko nie uderzyć o pas. Namierzymy sobie prędkości na spokojnie, tak około sto dwadzieścia. Rotate. Podwozie w górę. I jesteśmy w powietrzu. Już tak naprawdę sporo latałem B F sto dziewięć, więc tutaj mam już trochę wprawę, muszę przyznać, jeżeli chodzi o tego typu rzeczy. No i teraz jedynie musimy odpowiednio zarządzać silnikiem. Dajmy sobie na plus siedem boost. Obroty sobie dajmy na koło dwa tysiące osiemset, tak żeby za bardzo nie obciążać silnika. Teraz też musimy odpowiednio tutaj ustawić się orczykiem. Jak widzicie, tutaj mamy taki wskaźnik pod naszym wariometrem, który nam mówi, czy jesteśmy tak naprawdę w ślizgu i wyślizgu, tak to się chyba nazywało po polsku. Że jak ktoś tak naprawdę lata samolotami w jakimś aeroklubie, czy nawet chyba też szybowcami, to wie, o co chodzi. Sam pilotaż nie jest zbyt skomplikowany, szczerze mówiąc, tylko tak naprawdę cały czas trzeba pilnować tutaj orczyka i też należy ustawić odpowiednie ciśnienie na silniku, żeby go nie obciążyć. Fakt, jeżeli jest tak naprawdę walka, no to możemy go katować na maksymalnych obrotach, ale nie cały czas. No, bo tak naprawdę raz, że go możemy zatrzeć, a dwa, że no, temperatura może nam tutaj skoczyć za mocno i silnik nam zgaśnie. Ale tak jak teraz Spitfire'a ustawiliśmy, czyli na plus siedem boost i około dwa tysiące siedemset, dwa tysiące osiemset obrotów, no to on tak może latać ile chce.
Jeżeli też nie wiecie, na jakich obrotach powinno się latać w Spitfire'ze, to tutaj pod tymi tymi, na V R będzie mi to ciężko pokazać, ale tutaj macie taką tabelkę, ale tak jak teraz będziemy sobie spokojnie lecieć, nie ma tak naprawdę sensu katować go bardziej. Więc co, będziemy ćwiczyć sobie lądowanie. Spitfire'em możemy wylądować sobie z prostej, natomiast ja lubię sobie lądować z overhead brake'a, czyli przelatujemy przez pas startowy, robimy ostry zakręt, żeby wytracić prędkość, wypuszczamy podwozie, klapy i tak naprawdę później sobie zawracamy i lądujemy. Spitfire o tyle jest trudny w lądowaniu, że trzeba nim mieć odpowiednią prędkość. Najlepiej dotykać pasa poniżej siedemdziesięciu tak naprawdę mil na godzinę i też trzeba pas dotknąć pod odpowiednim kątem, ponieważ jeżeli źle go dotkniemy, odbijemy się, co spowoduje, że tak naprawdę nasze skrzydła będą miały większy kąt natarcia, co zwiększy siłę nośną i tylko tak naprawdę utrudni nam posadzenie tego. Jak już mówiłem, nie jest to poradnik, ja sam w Spitfire'ze nie jestem jakimś specjalistą. Dobra, wlatujemy teraz już na nasz pas startowy, będziemy robić overhead brake'a. Jeżeli tutaj wysokości będą inne od tych, które się powinno robić, no to wybaczcie. Robię to tak naprawdę teraz na oko. No, około tysiąc pięćset stóp, więc myślę, że wystarczająco będzie. Dobra, obroty trzeba dać na maksa w momencie, kiedy będziemy lądować. I teraz sobie zawrócimy. Wytracimy przy okazji prędkość, tylko żeby nie robić zbyt dużego tutaj okręgu. Poniżej stu sześćdziesięciu możemy opuścić podwozie. sto sześćdziesiąt, podwozie w dół. I poniżej stu czterdziestu możemy wypuścić klapy. Ok, klapy w dół. Spitfire lubi opuszczać nos przy klapach. Jeżeli chcecie, to możecie sobie trymować. Ja nie trymuję, ja lecę tu na żywca. Utrzymam prędkość około stu. Tak, do około dziewięćdziesięciu pięciu ewentualnie zejdę. I możemy powoli skręcać. Też jak już mówiłem, jeżeli chodzi o Spitfire'a, mamy nos, który będzie nam zasłaniać miejsce, w którym będziemy lądować, więc będziemy troszeczkę lądować dalej na pasie. Troszkę za bardzo się rozpędziliśmy, w tym problem. Okej, sto. Okej, jesteśmy ładnie nad pasem. W górę. O, trochę mnie zniosło na bok. I leciutko się odbiłem. Nie było tragicznie. Zaliczę to w sumie jako dość dobre lądowanie. No tak jak mówiłem, pod odpowiednim kątem musimy, tak jak w B F sto dziewięć, w miejscu, gdzie nasza owiewka łączy się z horyzontem, mniej więcej nacelować i wtedy nie powinniśmy się aż tak mocno odbić. Trzeba pamiętać o tym, żeby delikatnie hamować, jak już mówiłem, żeby nie przewrócić samolotu do przodu. No i dobra, dokołujemy sobie. Jeszcze tylko klapy w górę podniosę, żeby nie zapomnieć. Dokołujemy sobie i wygasimy go. No i dobra, teraz tylko ładnie wjechać do hangaru.
I nie zahaczyć skrzydłem przy okazji, bo to by nie było fajne raczej. No i wjechać jeszcze kawałek. Dobra. No i możemy wygaszać. Mixture na zero. Tutaj dać musimy przepustnicę, żeby tam oczyścić, czy coś takiego. Nie pamiętam dokładnie, jak to było. Poprawcie mnie w komentarzach, jeżeli się mylę. Hamulce możemy puścić. Przepustnicę zamykamy. Obroty tu. Radio można wyłączyć. Tlen można wyłączyć. Fuel off. I jeszcze tutaj musimy ten pstryczek wyłączyć. Pyk. No i mamy wygaszonego Spitfire'a. Możemy sobie wyjść. Także jeżeli film Wam się spodobał, to zachęcam oczywiście do zostawienia łapki w górę tradycyjnie, a jeżeli chcecie zostać na dłużej, to zachęcam do zostawienia subskrypcji. Ja się z Wami żegnam, cześć i czołem i do usłyszenia.